Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. Konferencja prasowa Konfederacji wraz z wiceprzewodniczącym naszego koła, posłem Konradem Berkowiczem z Nowej Nadziei. Dziś chcemy pomówić o ustawach podatkowych. Dzisiaj w porządku obrad Sejmu miała być ustawa o podatku dochodowym, miała być, ale spadła. Rząd z jakiegoś powodu ją wycofał. Niemniej jednak my pracujemy nad tym tematem. W ostatnich tygodniach zaprezentowaliśmy projekt autorstwa Sławomira Mentzena nowelizacji podatku dochodowego. Projekt, który pozwala skrócić obecne ustawy ponad dziesięciokrotnie, bo przypomnijmy, że w tej chwili ustawa tylko o podatku dochodowym liczy 521 stron. Ten projekt, który przedstawiliśmy, liczy 42 strony. On jest w procesie konsultacji publicznych, wrzucony na GitHuba. Czekamy na uwagi od specjalistów, od doradców podatkowych, wyborców, sympatyków. Ten projekt jest na bieżąco udoskonalany. I ten projekt ma cały szereg zalet, o których chcemy powiedzieć. Przede wszystkim kończymy z karaniem za sukces. Liniowa stawka podatku VAT 12% przy jednoczesnym zachowaniu najważniejszych ulg, takich jak ulga na dzieci, ale także przy stworzeniu nowej ulgi, o której więcej będzie mówił po mnie poseł Konrad Berkowicz, ulgi odpowiadającej na aktualne wyzwania, czyli ulgi kredytowej dla tych, którzy nie mają jeszcze majątku, tylko ten majątek dopiero chcą zgromadzić, cierpliwie spłacając swoje kredyty. Dla nich właśnie specjalna ulga, ponieważ to, co oddajemy bankowi, to nie jest nasz dochód. Inne zalety tego projektu, które warto podkreślić. Realne podniesienie i mechanizm trwałego podnoszenia kwoty wolnej. A więc to, co potrzebujemy na zaspokojenie swoich podstawowych potrzeb, nie powinno być opodatkowane. Kwota wolna jako dwunastokrotność pensji minimalnej, a więc ponad 40, prawie 42 tysiące złotych. Realna kwota wolna, a nie pozorowana, wprowadzana przez PiS tylko po to, żeby dowalić tą składkę zdrowotną naliczoną procentowo i nie wirtualna, populistyczna kwota wolna zapowiadana przez Tuska, który kwoty wolnej nie wprowadzał, nie podnosił, kiedy rządził. A w tej chwili zapowiada kwotę wolną wartości dosyć księżycowej, jeszcze znacznie wyższej niż to, co my proponujemy. No i oczywiście w ogóle nie odpowiada na pytanie, skąd na to pieniądze. Wprowadzamy też właśnie mechanizm automatycznego waloryzowania kwoty wolnej. Nie może być tak, że na przykład składki ZUS są automatycznie podnoszone, a kwota wolna nie. I za każdym razem jest to łaska, nie albo niełaska polityków. Koniec z tym. Następna zaleta, o której już mówiłem, to liniowy PIT 12%, czyli likwidacja drugiego progu podatkowego. To wcale nie jest tak, że osoby, które są w drugim progu, to są bogacze. To są często ludzie, którzy tworzą podstawy polskiej gospodarki, ciężko pracują, próbują zgromadzić kapitał po to, żeby swoje małe przedsiębiorstwa przekształcić w średnie albo średnie przekształcić w większe. I to jest dokładnie ten proces gospodarczy akumulacji kapitału, którego potrzebujemy, bo jako społeczeństwo, jako naród mamy tego kapitału mniej więcej dziesięciokrotnie mniej niż nasi zachodni sąsiedzi.
Którzy rządzą w tej chwili regulacjami wprowadzanymi na wspólnym rynku unijnym. Ostatnia sprawa to rozszerzamy ulgę dla młodych o osoby prowadzące działalność gospodarczą do 26 roku życia. Nie będą one płacić podatku dochodowego. To jest swego rodzaju rewolucja podatkowa, cały ten projekt, który przedstawiamy. Zmiana kompleksowa, zmiana realistyczna, zmiana przemyślana, otwarta na konsultacje, zmiana, na której mają skorzystać podatnicy i to dopiero pierwszy element szerszego pakietu zmian, bo w tej chwili w przygotowaniu jest ustawa o VAT-ie, jest ustawa również i zmiany w naliczaniu składek i to wszystko ma tworzyć system, na którym będą korzystać pracujący Polacy. System, który będzie bardziej sprawiedliwy, ponieważ więcej owoców naszej pracy będzie zostawać w naszych kieszeniach, a nie trafiać w zarząd polityków, którzy następnie będą robić festiwal populizmu, festiwal dobroczynności i udawać dobrodziejów, rozdając nie swoje pieniądze. Koniec z tym. Konfederacja jest po to, żeby ten system zmienić i dziś przedstawiamy projekty, które ten system zmieniają. Oddaję głos wiceprzewodniczącemu Konradowi Berkowiczowi.
Szanowni Państwo, według najnowszego rankingu konkurencyjności systemów podatkowych przygotowanego przez Tax Foundation, Polska zajmuje dopiero 28. miejsce na 38 państw OECD. Mamy jeden z najbardziej skomplikowanych systemów podatkowych. Przypomnijmy, że nie zawsze tak było. 30 lat temu ustawa o podatku PIT, o której dzisiaj mówimy, liczyła 40 stron. Po 30 latach rządów Lewicy, PO i PiSu mamy ustawę o jednym podatku, jednym z kilkudziesięciu podatków, która liczy 521 stron. To jest niesamowicie rozrośnięty i skomplikowany system podatkowy, który powoduje, że nie tylko zwykli Polacy, ale i przedsiębiorcy, a przede wszystkim nawet urzędy gubią się w tym systemie podatkowym. Mamy często sytuację, że różne urzędy wydają różne interpretacje, a ostatecznie ciężar zapłacenia odpowiedniego podatku leży po stronie obywatela. Dlatego wychodzimy z konkretną propozycją radykalnego uproszczenia systemu podatkowego. Ta propozycja, konkretny projekt ustawy o podatku PIT to 42 strony. Udało się to zrobić mimo, że narosło dużo przepisów, regulacji unijnych. Gdyby nie te regulacje unijne, ta ustawa mogłaby liczyć nawet 30 stron. Więc poza tym radykalnym uproszczeniem systemu podatkowego i obniżką podatków zostawiamy najważniejsze ulgi. Ulga na dziecko, ulga rehabilitacyjna i ulga dla młodych, a poza tym wprowadzamy nowe ułatwienia. Właśnie rozszerzamy ulgę na młodych tak, żeby młodzi ludzie, nie tylko którzy podejmują zatrudnienie, ale również młodzi ludzie, którzy zakładają firmy, którzy podejmują to ryzyko, podejmują tą pracę, uczą się, żeby nie byli łupieni, żeby też nie musieli płacić podatku dochodowego. I druga ulga, bardzo ważna ulga z punktu widzenia reformy całego systemu podatkowego i bankowego, to jest ulga kredytowa. O co chodzi? No, to nie jest przypadek, że w Polsce Mamy jedne z najwyższych kosztów kredytów w całej Unii Europejskiej, niezależnie od stóp procentowych, bo nawet w państwach, w których stopy procentowe są wyższe niż w Polsce, mamy często niższe koszty kredytu. Dlaczego? Dlatego, że w Polsce państwo w bardzo daleko idący sposób reguluje system bankowy, tak żeby nie dopuszczać konkurencji i tworzy z bankierami swego rodzaju oligopol. I obecnie państwo jest na rękę, żeby banki ściągały dużo pieniędzy od swoich klientów, bo państwo wtedy opodatkowuje banki i też z tego coś ma. Dlatego chcemy ten mechanizm złamać i wprowadzamy ulgę polegającą na tym, że odsetki od jednego kredytu na mieszkanie albo dom będą zwolnione z podatku dochodowego. Dzięki temu wreszcie państwu zacznie zależeć na tym, żeby koszty kredytu nie były wyższe niż to jest konieczne. Szanowni Państwo, to jest bardzo daleka idąca reforma systemu podatkowego i to nie są tylko hasła, to jest konkretny projekt. Dość łupienia Polaków, dość karania za sukces i przedsiębiorczość i wreszcie chcemy spowodować, żeby system podatkowy w Polsce był konkurencyjny w Europie i na świecie, tak żeby ściągać tu inwestorów, firmy z zagranicy, które będą budować polską gospodarkę, na czym znów wszyscy skorzystamy. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Jeżeli nie ma, dziękujemy bardzo i zapraszamy do śledzenia losów najlepszej, najbardziej odważnej reformy systemu podatkowego przedstawionej w ostatnich latach przez partie polityczne tu w parlamencie. Do widzenia i do zobaczenia.
Dziękujemy, do zobaczenia.